Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i co, jesteś zaskoczony?
No, powiem tak, pierwszy od wielu dni, od wielu rajdów chyba rajd, którym, na którym można się emocjonować. Mało tego, yy, przychodzi trzeci etap, czyli niedziela, gdzie zwykle <laughs> było wszystko yy, pozamiatane, a tu będziemy mieli bardzo poważne ściganie jutro, bo jeśli weźmiemy pod uwagę, że Thierry Neuville, który, to już wczoraj mówiłem, że po prostu imponuje mi na tym rajdzie, ma półtorej sekundy przewagi nad Mikkelsenem i czterdzieści pięć kilometrów O S-owych jutro do przejechania, to naprawdę, naprawdę yy, może się dużo dziać, a Sebastien Ogier też nie jest skazany na pożarcie, zwłaszcza że jutro jadą w odwrotnej kolejności i on już nie będzie tracił, jadąc pierwszym. Ma tylko dziewięć i sześć dziesiątych sekundy straty do Neuville'a, więc <laughs> zapowiada się naprawdę bardzo emocjonujący dzień.
No dzisiaj, dzisiaj się to wszystko przewróciło w momencie drugiej pętli. Tak naprawdę zaczęło się dziać, kiedy jechali w nieprzewidywalnych warunkach.
No tak, to yy, przede wszystkim te nieprzewidywalne warunki były po tym, że w przerwie między O S-ami przejechał rajd historyczny, który jakby, który jest yy, przynajmniej wizualnie ciekawszy niż to, niż to, co się dzieje.
Który jest ciekawszy niż to, co jest
Natomiast no, Ogier bardzo narzekał na to, że jedzie pierwszy, bardzo narzekał na trasę po tym historycznym rajdzie, no i odbiło się to na wynikach. No, natomiast Robert Kubica i Maciek Szczepaniak nie narzekali specjalnie. Dzisiaj uważam bardzo dobre tempo, bodajże czterokrotnie szósty czas, dwa razy dziesiąty chyba, wygrany odcinek specjalny po e, nieasfaltowy. <laughs> To jest dużym osiągnięciem, w związku z czym mamy okrągłą liczbę w tej chwili.
i, i kręciołek, którego taki bardziej...
Nieważne, ale nawierzchnia, okej, no rzeczywiście odcinek nie, długi nie jest specjalnie, ale no, no nie ma to większego znaczenia.
Mhm.
dziesięć odcinków specjalnych y, wygranych już w sumie w, Roberta, po dwóch rajdach w tym sezonie pięć wygranych, czyli tyle, ile w ubiegłym roku. No, oby tak dalej, no oby się ten samochód nie psuł. Problemy troszeczkę na ostatnim sobotnim odcinku specjalnym, bo musiał cofać i, i stracił tam trzydzieści sekund, więc zbliżył się do niego Latvala w klasyfikacji generalnej, ale jak się weźmie pod uwagę, że klasyfikacja generalna to, no mówmy się, czy to będzie piętnaste, siedemnaste czy dwudzieste pierwsze miejsce, to nie ma większego znaczenia, bo znaczenie ma pierwszych dziesięć. Nasze załogi pozostałe, Michał Sołowow w tej chwili jest i Maciek Baran są na dwunastym miejscu, czyli to jest najlepszy, mają szansę powtórzyć swój najlepszy wynik, a może będzie lepiej, bo jutro jest jeszcze dzień.
No w dziesiątym starcie, bo to jubileuszowy start.
W dziesiątym starcie, w dwusetnym rajdzie w karierze Michała Sołowowa, więc <laughs> same takie ładne rzeczy. No, Jarosław Kołtun i Irek Pleskot po siedemnastym odcinku byli na siódmym miejscu w W R C dwa, więc jadą.
No cieszy mnie to, że dzisiaj było dużo zwycięzców O S-ów, oprócz Roberta jeszcze Mik wygrywał O S, Neuville, Neuville wygrywał.
Znaczy no zamieszało się, no to jest tak.
No naprawdę, naprawdę dzieje się i oby te rajdy zaczęły tak wyglądać, bo...
Znaczy to tylko świadczy o tym, że no, okej, okay, no jest ogromna przewaga Volkswagena i nie ma tutaj co ukrywać, ale że te pozostałe zespoły nie są, że, że to nie jest przepaść, to.
No ale to też świadczy o tym, że pomysł władz rajdowych na to, żeby dwa dni z rzędu jechać według klasyfikacji zajmowanych miejsc w tabeli Mistrzostw Świata chyba też się sprawdza. Przynajmniej na tym rajdzie, bo powoduje to, że mamy jakieś emocje, a nie przed niedzielnym etapem.
No tak, no ale ja oglądałem, no oglądałeś też poranny dzisiaj transmisję z, z porannego odcinka specjalnego i Ogier na dzień dobry wsiadł, huknął <laughs> wszystkim, mimo że niby odkurzał i niby jechał, czyli w trudniejszych warunkach.
No tak, ale to była, była, była inna nawierzchnia. No i,
No tak, ale właśnie nie wiadomo w tej chwili, co jest.
no ale jeśli będą to rajdy szutrowe, bo pamiętajmy, że przepis będzie obowiązywał cały sezon, no to już nie będzie tak łatwo, chyba że będzie padał, chyba że będzie po mokrym, no to wtedy będzie, będzie lepiej.
Mhm.
No ale jeśli będzie po suchym, a Meksyk zwykle jest po suchym, no to straty mogą być naprawdę duże w tym przypadku. Co nie zmienia faktu, że będzie dla oglądających, no, będzie dużo ciekawiej. No nie ma nic gorszego niż rajd, który się rozwiązał w, podczas pierwszego etapu i wiadomo, że jeśli się nie zepsuje samochód albo kierowca nie przyśnie, <laughs> albo coś się nie stanie, to, to nie ma szans, żeby go dogonić. No mamy, mówię, to powtarzam, no różnice są jeszcze Østberg, który ma pięćdziesiąt trzy sekundy straty, ale to już, to już nie przypuszczam.
No to ja uważam, że jeżeli pierwsza trójka, jeżeli pierwsza trójka nic, nic nie wykona, no to Østberg nie ma szans.
On miał, on miał trochę pecha, bo złapał kapcia i także, także będzie mu ciężko po raz kolejny na podium, ale no piąty Tanak, co nie jest dla mnie jakąś <laughs> szczególną niespodzianką, bo to szybki, szybki zawodnik. No trzymajmy kciuki, żeby jutro...
A jaką kolejność stawiasz jutro?
Yy, jaką kolejność stawiam? Ogier, Mikkelsen, Neuville.
Żyje Mikkelsen, Neuville.
Taką stawiam kolejność.
No ja liczę, że Neuville zaraz.
No ja trzymam kciuki, ale jestem realistą.
No wiesz, no nie mogę powiedzieć tego samego co ty, ale, ale po tym, co dzisiaj zobaczyłem, to rzeczywiście jest...
Trochę. Jestem, jestem trochę realistą, więc ja bardzo bym się cieszył, żeby Thierry Neuville wygrał e, rajd. Tylko że trochę nie wierzę w to przy takich różnicach małych. Ale zobaczymy, dowiemy się jutro.
To to zobaczymy jutro. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.